Włącz i zostań z nami.
W studiu Radia Rodzina Tomasz Malara, twórca klipu Wyrwani z niewoli. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Tak jak przedstawiliśmy, twórca klipu jest z nami, Wyrwani z niewoli. Powiedzmy, co to dokładnie jest za klip, co to dokładnie jest za teledysk i skąd wziął się pomysł, by stworzyć coś, co jest pro-life.
Teledysk jest teledyskiem ProLife. Twórcami czy twórcą te utworu jest artysta z Białegostoku, Z Y K. I pomysł na ten, na ten klip zrodził się po tym, jak poznaliśmy się z, z artystą, z Jackiem.
Powiedziałeś, że tekst jest wartościowy. No dobrze, o czym opowiada dokładnie Wyrwani z niewoli? O czym opowiada ten klip?
Jeżeli chodzi o Iskierkę Z Y K, to jest, to jest historia młodej kobiety, która jest modelką. I właśnie w wyniku takiego no, życia, powiedzmy, hedonistycznego, bym tak to nazwał ogólnie, w jakiś sposób gdzieś tam ląduje w łóżku z jednym czy drugim sponsorem, jak to jest wyrażone właśnie w słowach, zachodzi w ciążę. I ta kobieta jest postawiona jest przed, przed, przed podjęciem decyzji, no, czy kariera, czy, czy dziecko, bo to jest mniej więcej w ten sposób pokazane, że zawala jej się ten świat, w którym była już naprawdę na szczytach, tak bym to mógł też, też, też nazwać. No i podejm- musi podjąć decyzję. No i w, w pewnych okolicznościach właściwie i po pewnych przeżyciach tą decyzję podejmuje.
To jest...
I jaki jest finał, no to już zapraszam słuchaczy, żeby zobaczyli, jak zostało to zrealizowane, przedstawione do obejrzenia tego klipu.
Wybiera, opowiada się za życiem. Panie Tomaszu, ale to jest historia jedna z wielu, bo przecież takich kobiet jest sporo.
No tak, i nie wszystkie są modelkami, ale jakby
Muszą zadecydować, opowiedzieć się za życiem, bądź często abortują.
wspólnym, tak, wspólnym mianownikiem tego wszystkiego jest to, że one muszą podjąć decyzję. Tutaj w tym, akurat szczerze mówiąc, to w tym klipie jest to bardzo pokazane prosto, jeżeli chodzi o podjęcie decyzji. Bo to, jak już Państwo będziecie widzieć, kwestia jest jakby, dotyka sfery snu, gdzie jakby w, W sposób taki jest to wymyślone w tym tekście. Natomiast tu nie chodzi o to, w jaka, jaką formę artysta wybrał, żeby napisać tekst, czy my, żeby to zrealizować, tylko ogólnie chodzi o to, żeby mówić o tym problemie. Żeby nie zostawiać te kobiety, które są poddane tej decyzji sam, żeby je pozostawiać same, ale żeby je gdzieś pokierować. Nawet takim światełkiem w tunelu jest to, żeby pokazać, że robi to, że robią to ludzie, e, którzy, którzy mają coś do powiedzenia i którzy mają za sobą świadectwo życia przed nawróceniem. E, Że to nie jest ktoś, kto po prostu jest z góry wrzucony do jakiejś szuflady i proszę bardzo, macie grać tak, jak wszyscy my gramy. Są osoby, które doświadczyły nawrócenia i doświadczyły miłosierdzia Bożego, więc to nie jest ktoś wyrwany z kosmosu. To jest ktoś wyrwany z niewoli i o tym, o tej niewoli też również podczas swoich świadectw Jacek i Piotr opowiadają. I to jest to, że jeżeli jakaś kobieta stoi przed decyzją e, zabicia swojego dziecka, to być może ten klip będzie też posługiwał do tego, żeby e, wciągnąć się głębiej w, w to, co robią artyści, czy ten, to, co robi artysta. Czyli kolejne kroki w W Z N, wyrwani z niewoli, świadectwa, które są w sieci, lub nawet spotkanie, na takie, na takie spotkanie też można przecież gdzieś tam się udać. No, zależy, jak dana konkretna kobieta traktuje tą decyzję, czy to jest po prostu tylko wyrzucenie papierka do śmieci, czy, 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 czy rzeczywiście jest w tym jakiś czynnik taki ludzki, że może jednak powalczę, tak? Ale początkowa moja wizja tego zakończenia klipu była, była taka, żeby ukazać nie tylko jedno dziecko. A na początku chciałem zrobić takie coś, żeby to było kilka osób, w tym wyszczególnić e, też w tych końcowych momentach klipu, wyszczególnić, zrobić takie ujęcie, żeby widz, który będzie oglądał te, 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 ten, tą końcówkę, czy osoba, kobieta, która będzie oglądała tą końcówkę, a na przykład nosi pod sercem dziecko, które y, y, może mieć zespół Downa, ale to niezależnie od tego, czy to jest dziecko z zespołem Downa, czy to jest dziecko zdrowe, czy to jest dziecko z innymi wadami jakimiś właśnie genetycznymi, to jest, to jest stworzenie Boże i, i, i kropka.
To jest dziecko. Czyli cud i dar Boże. Panie Tomaszu, jak wyglądały same przygotowania, realizacja tego teledysku?
Dokładnie tak.
Mówił pan, że rozpoczęły się już w okresie e, zimy.
To znaczy, myśmy tak, myśmy już rozmawiali, kiedy ja dostałem e, nieoficjalnie wszystkie utwory z płyty Jacka na swojego maila, wówczas przesłuchiwałem, no i oczywiście e, Szczerze powiem, każdego dnia, kiedy wsiadałem do samochodu, to Iskierka e, mi towarzyszyła. Więc to był po prostu utwór, który, e, którym się cały czas napełniałem. I, i dorastało do mnie to, i, czy, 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 czy ja będę to robił, bo na razie mówiliśmy o tym pierwszym klipie Ku Wolności. Ja bardzo chciałem zrobić ten klip Iskierka. Gdzieś wewnętrznie to czułem, e, że chciałbym. Natomiast no jakby tutaj kwestia decyzji, z kim Jacek będzie to robił, to, to była jego decyzja. Udała nam się współpraca przy Ku Wolności. No i Jacek postawił na to, żebyśmy również zrobili. Tym samym, że e, będąc w Bielsku, e, dokładnie, przepraszam, będąc w Białymstoku, e, już nagraliśmy wokal Jacka. E, I tutaj była taka ciekawa historia, bo skończyliśmy zdjęcia do Ku Wolności, które kręciliśmy na zewnątrz. Zaczął padać deszcz. No i wiedzieliśmy, że zdjęcia skończone, niestety nic więcej nie dogramy, musimy się cieszyć tym, co mamy. No i w tym kombinowaniu, czekaniu, aż ten, ten deszcz przestanie, chociaż już zmierzch no, zapadał, postanowiliśmy plebanii e, tamtejszej parafii w Lamencie, e, no Bóg sobie, tak, tam to już ludzie wtajemniczeni będą wiedzieć, o co chodzi, e, po prostu nagrać wokal Jacka do Iskierki. I tak żeśmy zrobili tło, to znaczy taki szkielet do, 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 do teledysku i później oczywiście znalazły się fundusze na ten klip i z czasem wiosny, właśnie tego, te początku lata, zaczęliśmy organizować różne lokalizacje, miejsca, plenery, wnętrza do tego, żeby móc już podjąć konkretnie działania do realizacji klipu.
I udało się, klip powstał.
Udało się, była to, to było niesamowite doświadczenie.
Jest radość?
Robiliśmy to z braćmi ze wspólnoty, ze wspólnoty Koinonia Chrzciciel, do której ja należę. No i y, wspólnie w takiej ekipie y, i nie tylko oczywiście z, z tymi osobami, ale również z innymi, os, y, którzy, którzy byli otwarci na to, żeby nas y, wesprzeć w tym projekcie. Y, to była niesamowita przygoda. Wszyscy byli zapaleni do tego, żeby, żeby to zrobić i, i cała ekipa praktycznie wierzyła w ten, w ten utwór, także to jest rzecz, która jeżeli się pojawia, to bardzo rzadko w mediach i trzeba to zrobić jak najlepiej. No i po prostu zrobiliśmy to um, tak, na ile, na ile byliśmy w stanie i na ile dały nam nasze talenty, umiejętności do tego, żeby to powstało, więc owoce tego można oglądać. Niesamowity czas, Też, też takiego wzrastania wśród właściwie naszej rodzącej się takiej ekipy. Myślę, że to zaowocuje czy to dalszą współpracą z Z Y, czy też otworzy nam, że tak powiem, możliwości do tego, żeby robić wspólnie takie wartościowe projekty.
No właśnie, chciałam zapytać, jakie są oczekiwania twórców po tym teledysku?
To znaczy mówimy o Z Y, tak? Mówimy o Jacku. To znaczy,
Pańskie również.
to znaczy moje oczekiwania? Po tym teledysku. Ja nie mam żadnych oczekiwań. To znaczy yy, nie chcę tutaj yy, w żaden sposób, ja już chyba z tego wyrosłem. Miałem swój czas, kiedy byłem młodszy, yy, yy, jakby jakieś tam pragnienia błyszczenia w świetle, w świetle re-, reflektorów. Natomiast teraz na, na to mi się nie, nie zapowiada i dzięki Bogu zostałem z tego uleczony i myślę, że tutaj nie chodzi o to, żeby się w jakiś sposób pokazywać i, i, i robić siebie nie wiadomo kogo, tylko jeżeli się w sercu czuje to, co się czuje, czyli ma się to pragnienie głoszenia Ewangelii i w jakiś sposób dzięki Bogu jakieś tam talenty otrzymałem, tak to myślę, no to ja po prostu chciałbym te talenty pomnażać i, i, i rozwijać. Natomiast po tym, po tym projekcie jedno wiem, że sam nigdy tego talentu nie rozwinę, przynajmniej w tej branży.
A ja mam nadzieję, że być może ten teledysk pomoże jakiejś kobiecie podjąć właściwą decyzję. Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Malara, twórca klipu Wyrwani z niewoli. Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję, z Panem Bogiem.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.